Kraj Nowotarski, zaginęła dziewiętnastolatka z Kacwina. Policja prosi o pomoc. Dziewiętnastolatka z Kacwina, której poszukuje nowotarska policja, jak wynika z zawiadomienia złożonego przez najbliższych, wyszła z domu dziewiętnastego października dwa tysiące trzynastego roku. Natalia Dziwisz, urodzona pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, tego dnia jak zwykle wybierała się do szkoły. Dziewczyna uczyła się w nowotarskim Żaku. Z zajęć do dziś dziewczyna nie powróciła do domu, nie skontaktowała się też z zaniepokojoną rodziną. Komenda Powiatowa Policji w Nowym Targu prosi o pomoc w ustaleniu miejsca jej pobytu. Rysopis zaginionej. Wzrost sto sześćdziesiąt centymetrów, szczupłej budowy ciała, twarz owalna, włosy kasztanowe, oczy brązowe. W chwili zaginięcia ubrana w spodnie dżinsowe czarne, buty typu traper, bluzkę beżową, kurtkę czarną z kapturem do pasa. Posiada przy sobie dowód osobisty i telefon komórkowy, ale wyłączony. Osoby, które znają jej miejsce pobytu lub posiadają informacje w tej sprawie, prosimy o kontakt telefoniczny pod numerem dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem z Komendą Powiatową Policji w Nowym Targu lub z najbliższym komisariatem Policji. Mój serwis kropka blogspot kropka com.